Wieta co, kochani? Tyle co żech przyszła ôd Jadźki, ôd mojej psiapsiōłki. Matko świynto. Jŏ tu sie zabrała za żarcie, zaparzyła so barszczyk z winiar. Ôna do mie dzwōni: „Tekla, szybko przylatuj, bo sie tragedyjŏ stała”. No to jŏ ciepła tã łyżkã na stōł, ale kurna, myślã, co to jŏ mōm miotłã, że przylecã, no ale dobra, no. Tuptōm do nij, prawie żem wyrżnyła ryjym w te drzwi. No i już ôd korytarza słyszã, że wyje. Wyje wnusia Jadźki. Ô, jak zawodziła. No to ja wchodzã, patrzã i mówi w tym szlochu: „Pani Teklo, straciłam”. Ja mówię: „Matko świynto, czy ôna byłaby w ciōnży i dziecko straciła?” No i daje jej sie wyszlochać, a ôna: „Straciłam paznokcia”. Ja mówię: „No, Jadźka, no dawejże jakōmś wodę utlenioną, bo jeszcze sie co tam wdo, jakie zakażynie”. Mówię: „Dawej to szybko”, a ta młoda mówi: „Nie, jŏ żem paznokcia straciła, bo mi sie ôdkleił”. No to jŏ sie wkurzyła, to ja po to zostawiła mōj barszcz z winiar, żeby przyjść ôglōndać twojego krogulca, który ci sie tam upierdzielił i leży na stole, i ty tero rozpacz. No to jōm trochę zbeształam, ale ôna jeszcze bardziej w ryk. Ô matko, to ja mówię, żeby jōm udobruchać. Mówię: „No dobra, kochana, nie płacz, to może przyklejymy na butapren albo coś”. Ôna mówi: „Nie, bo to musi być specjalny klej, to babcia Jadzia musi mi dać stówę na tego pazura, musi mi dać na taksówkę, no bo jŏ za 3 godziny idã na potańcówkę. Jak to bydzie wyglōndać? Przecież nazwisko zobowiązuje, no nie?” No, nomen omen, nazywajōm sie Nowobogaccy, no to przyznałam jej rację: „Masz rację, dziewczę drogie, tak”. Sobie myślałam, jŏ jōm wesprę duchowo, a Jadźka finansowo. To i tak bydã na swoim. No ale patrz ta, jak se pomyślałam, nie? Jaka ta młodzież terŏ je uczuciowa. Jŏ ôstatni raz tak ryczała chyba, jak mi krowa zdechła. Patrz ta, a ôna, dziewczę, nad krogulcym ryczy, nie? Jaka ta młodzież terŏ je. Dobra je ta młodzież. No ja tak sobie potem pomyślała o tym wszystkim i trochę zmieniła zdanie o tych naszych dziewuchach z tymi długimi krogulcami. Bo ja zawsze myślała, że ône sōm takie cwane, że sobie chłopōw tak wyszkoliły, że ône niy bydōm sprzōntać, bo majōm zawsze wymówkę, że krogulca złamie. Bo wnusio mōj mŏ dziewuchę, a jak, mŏ nawet dziołcha szwarno. No i wołoł kiedyś, mówi: „Babcia, przynieś jakieś tam kombinerki, bo mojej lubej utknął paznokieć między fugami”.
No to ja se pomyślałam, no tak, cwana, nie bydzie sprzōntać, bo jej tam krogulec utknōł. Potym, że nie bydzie gaci mu prać ani wieszać, bo sie tam tyn krogulec ôdklei. I tyż se myślałam, cwana bestia. No innym razem znowu nie bydzie gotować, bo tyż tam se uciepnie tego krogulca. No i widziałam, jak tam kiedy podjechoł taki wypasiōny samochōd z takim napisym catering. No i widziała, jak wnosił facet jakieś takie białe pudełka. Ône tak wyglōndały jak te, co wnusio miesiōnc tymu kupił sobie czyńści samochodowe na giełdzie. Ja se myślã, Jezus Maria, no dobra, no nie chcesz złamać tego krogulca, no to możesz se zamówić, ale ludzie, no jedzcie jak ludzie, na talerzach, z kulturą. Niech bydzie wyszczerbiōny, ale niech bydzie kurna talerz. No ale co? Ich wybór, nie? I widzicie, jŏ trochę zmiyniłam terŏ te poglōndy na temat tych krogulcōw. Jednak młodzież je terŏ uczuciowa, nie? Jŏ sie kiedyś pytała mojej psiapsiōłki, tyj wnusi, czymu ty tak pukosz w tyn telefōn tym kciukiym, nie? Jŏ myślałam, że ôna je niespełna rozumu, że może, wiycie, puko, żeby fto jij tam <laughs> ôtworzył. A ôna mówi, że te telefōny terŏz sōm bezdotykowe. Ja mówię, jak bezdotykowe, kiedy tam ciōngle coś dotykosz? O Jezu, babciu Teklo, ône terŏz sie tak nazywajōm, nie? Se myślę, no, terŏz wszystko wiym, terŏz jestem w dōmu. No ale wiycie co? Jŏ sie tak jeszcze zastanawiałam nad tym nazwiskiem, nie? Bo ôni sōm nowobogaccy, to ja to tam rozumiem. Nazwisko zobowiązuje, ale co jŏ mōm powiedzieć? Przeca jŏ sie nazywōm Tekla Wozignōj.